Cześć, witamy serdecznie. Zobaczcie, mamy takie fajne dwa Gianty. Niestety dzisiaj będzie nam przeszkadzać koparka, jest trochę ruchu, ale no jest piątek. Mimo drobnych problemów zdrowotnych działamy dla Was dalej, także tu jest generalnie Giant. Jest trochę mniejszy bidon i tu jest bidon Sharka, bo większy nie chciał wejść w drugą ramę, a założenia były takie, że są dwa takie same rowery i mają być dwa takie same zestawy. Na szczęście bardzo fajnie wszystko wyszło, są generalnie szprychy wzmocnione z Maxewa, 8, jest obręcz 8523DB od Remerixa, jest CST Rockhawk. Mamy tutaj puszkę na sterownik zamontowaną ładnie od spodu. Tutaj były też oryginalne nitonakrętki pod ramą, także nie musieliśmy nic wiercić do zamontowania tej obudowy. Mamy damper, mamy tutaj ramę. No i słuchajcie, mamy tutaj bardzo fajny kąsek, smaczek, bo mamy tutaj Arka, który lata właśnie na drugim takim sprzęcie. Ale mamy tutaj hamulec. Fajny. Shimano Z tutaj poszło do tego roweru. Generalnie sporo przy nim robiliśmy. Była regeneracja łożysk w obu ramach kompleksowo. Drugi rower miał być na takim samym setupie i założenie było, że są takie same akumulatory. Drugi rower, jeden jest dla kobiety, drugi jest dla mężczyzny, więc generalnie para sobie takie rowery u nas zamówiła. Tutaj mamy oryginalny hamulec. Pod ten akurat widelec nie da się wsadzić większej tarczy, dlatego że jest takie, a nie inne mocowanie i ani IS, ani SPM adapter nie jest tutaj możliwy do zamontowania. Także zobaczcie, tutaj mamy w obu LCD-ki KT3. Mamy też manetki Markara, te takie fajne, wygodne na kciuk. No i tutaj mamy chyba deczko większą tą drugą ramę. Także tutaj może i by wszedł ciut większy akumulator, no ale założenia miały być takie same, więc jest taka sama puszka, ten sam silnik o tym samym nawoju, te same szprychy, obręcz Jumbo RMX 8523DB i w obu są opony fajne terenowe, takie rockhawki. No i tak to się prezentuje, oba rowery są fullami. Takie do nas przyszły. Pokażemy też nowe łożyska w ramie. Tutaj było wymieniane łożyska, tutaj tulejki. Mniej trochę będzie widać. Łożyska też centralne tutaj, które podpierają, zobaczcie, też są nowe, wymienione. Tulejki też były regenerowane, także wszystko jest fajnie, bez luzu. Generalnie tu mamy na X-Tecu, więc całkiem fajny osprzęt. I wbrew pozorom jest fajny ten rower, bo jest starszy. Natomiast osprzętowo myślę, że był mniej zużyty niż ten nowszy, który wygląda na zdjęciu ładniej. To co, Szarek, pokaż ten jeden, jak śmiga. My jesteśmy trochę podziębieni, więc dlatego drugi rower dzisiaj <coughs> na statywie.
I na czołowe z dostawczakiem. Rower wygra.
Wygra, wygra. Jest pod światło, to się idę schować. Jak oceniasz jazdę na takim fullu?
Wolę mocniejsze.
Trochę bardziej mocniejsze. No tutaj mamy Mxusa szybko obrotowego 6T. Też mamy fajną tarczę hamulcową z tyłu. Niedługo też wracają silniki z naszym logiem. Tak to, słuchajcie, wygląda. Jest zamontowany czujnik pas. Także rower śmiga. Kolejny z naszej stajni. Przejdziemy jeszcze do tego roweru. Tutaj właśnie daliśmy większą tarczę, bo była taka możliwość, więc bez problemu weszła. Tarcza 203 mm z nie za dużymi otworami, bo potem generalnie takie otwory, jak macie duże, mogą tam dzwonić czy wpadać w wibracje. Te tarcze są fajne, ciche. Zacisk również Shimano Z. Był skracany przewód na długość, żeby jakoś to sensownie było zrobione. Jest troszeczkę dłuższy niż generalnie ten poprzedni, natomiast jest skrócony o 10 cm. Myślę, że fajnie to będzie śmigać. Klamka bardzo fajna na dwa paluchy. No i siła hamowania, wiecie, w Z macie ten fajny zacisk już na czterech tłoczkach. Była też Magura MT5E przez chwilę, natomiast ta tworzywowa klamka nie budziła za dużych, generalnie za dużego zaufania. Dodatkowo koszty klocków, tutaj są fajne, radiatorowane te klocuchy od Zików. Można też kupić tańsze, jakbyśmy chcieli, także no myślę, że ten hamulec Shimano Z jest dużo lepszy. Poza tym czytaliśmy sporo opinii o cieknących hamulcach z Magury MT5E, dlatego akurat konkretnie zdecydowaliśmy, żeby to tutaj były Ziki fajne, żeby klient się mógł cieszyć i zmieniać tylko klocki, odpowietrzyć ewentualnie co jakiś czas i zapomnieć o eksploatacji roweru, jak najwięcej jeździć. Gdzie ten Arek nam uciekł?
Po tym żwirze polatał, znaczy poszedł polatał.
Potem będzie jeszcze co? Fatbike z MG VOLT 3K Turbo.
3K Turbo.
W zeszłym tygodniu oddawaliśmy składaka.
Kanion już jest na ukończeniu, ten też na 3K Turbo.
No, to też będzie fajny sprzęt, bo tam jest, będzie duża moc.
Czekamy na skrzynkę do Canyona, ale to też będzie na MXusie tym 30H.
W międzyczasie się robią monstery, no.
Tak, robią się też teraz monstery, bateria się kończy, do jednego LK robić. EV Spark się powoli składa. Także cały czas coś tam robimy fajnego. No ten fatbike też będzie na MXusie 3K Turbo.
Ten też zamieli.
Zamieli, każdy zamieli, ale szkoda, szkoda opon. Chociaż na kamyczkach można. No dobra, to co? Widzimy się, słuchajcie, później na konwersji tego fajnego fatbike'a i powoli już takie sprzęty będą do nas wychodzić coraz częściej na tym MXusie 3K Turbo. Dlatego, że ludzie lubią też sobie jeździć w terenie. Niekoniecznie szukają aż takich super lekkich rowerów, natomiast chcą mieć troszkę więcej mocy. I w związku z tym, jeżeli budżet nas jakoś mocno nie ogranicza, to z miłą chęcią zrobimy coś na MXusie 3K Turbo. Ogniwka są albo Samsungi 35E, mogą być teraz trochę tańsze LG MH1. Także generalnie jest też większa rozbieżność cenowa, jeżeli szukacie czegoś niedrogiego, ale z większą mocą niż na takim bidonie, to też da się coś fajnego poskładać. To cóż, zapraszamy serdecznie, przypominamy też o bidonach w sklepie MG VOLT, które mamy na 48V 17,5 oraz 24,5 Ah. Wersje 52V dla zainteresowanych również się znajdą. No i mamy trochę fajnych BMS-ów powoli, mamy też teraz ładowarki 4 A i 6 A. Także jeżeli szukacie czegoś do roweru albo do hulajnogi mocniejszej, to wbijajcie do nas na MG Volta. Dzwońcie, przygotujemy Wam fajną wycenę takiego roweru jak na gotowo, ile to mniej więcej wyjdzie. No i zapraszamy, żebyście zostawili nasz rower. Można też rowery do nas wysłać firmom. Także możemy Wam przerobić i odesłać, nakręcić filmik. W międzyczasie chcesz coś dodać?
Także zapomniałem o tej konie dwurzędowej, którą zapowiadałeś w poprzednim filmie i ona też się składa. Jeszcze z tych 3K Turbo, co wymienialiśmy.
No, składa się. Akumulator już jest prawie gotowy, dokładnie do tej kony. Silnik jest zaplatany teraz przez Maxewa, bo teraz jeden silniczek tam żeśmy oddelegowali do zaplatania. No i składa się, składa, jak najbardziej.
Tak, i terminy już mamy raczej na przyszły rok, początek przyszłego roku. Więc jeżeli ktoś myśli, żeby pośmigać sobie na wiosnę przyszłego roku, to termin, żeby nam jakieś zlecenie złożyć u nas, to jest teraz czas najwyższy.
Tak, dzieje się.
Dzyń, dzyń, dzyń.
Dokładnie. Jak przyniesiecie rower w marcu, to jest możliwość taka, że ogólnie w dobrej firmie w ogóle nie będzie terminów na dany sezon, a jeżeli chcecie pośmigać, na pewno w miesiąc nikt tego Wam dobrze nie zrobi. Potem takie konwersje, jak chcecie na za miesiąc mieć rower, czy tam na za 2 tygodnie, to się odbiją na częstych wizytach serwisowych, bo tego się nie da zrobić dobrze, nie mając jakichś kolejek na serwisie. Każda szanująca się firma jakieś tam pracę naprzód musi mieć. Także zapraszam do zobaczenia i do usłyszenia w firmie MG VOLT. Trzymajcie się, cześć!